Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku shakes and Fidgets. Jesteśmy na dzielnym druidzie, 246 level, tak jak wam mówiłem. 14 minut za 2600 to dobra misja. Tak jak wam mówiłem wczoraj, dzisiaj spotkamy się z 226 levelem. Co tam mamy na plakacie? Wygraj z hazardzistą 3 razy. No dobra, chodź tu. Chodź tu. Czyśćmy ten czat. Gold bet 1 i gramy. Gratulacje, cieszę się. Gold bet 1. Brawo, cieszę się. Mamy skilla, moi drodzy. No, skill się skończył. Wróćmy z powrotem do skilla. No. Oto złodziej. Patrzcie, 2 razy dał i może następnym razem. Dobra, jest, ok. Dobra, plakat mamy zrobiony. Chodźmy do tego złodzieja od razu, co? Złodziej był cwany, wczoraj nam dał równiutko klepsydry na dzisiaj, jeszcze z awki dostałem wczoraj i dzisiaj. O, tą potkę mogę już założyć tu. Nie ma z nią problemu, więc chodźmy do złodzieja. Cześć, złodziej. Pamiętasz o tym, że jak nie będzie klepsydry, to cię nie będzie na odcinku, czy nie pamiętasz? Pamiętasz czy nie pamiętasz, jak to z tobą jest? Chyba pamiętasz. <laughs> Chyba pamiętasz. Chyba pamiętasz, że jak nie będzie klepsydry, to cię nie będzie. Chyba żeś poszedł w końcu po rozum do głowy. Chyba żeś poszedł w końcu po rozum do głowy. Boże, wszystko z innej parafii. Co za ludzie. Co za ludzie. Co teraz? 3 kamienie? Nie no. Jedna klepsydra, może dwie wylecą. Nie? No to nie. To nie. Znowu wszystko z innej parafii. No co za typ. <laughs> No i złodziej stwierdził, chciałeś klepsydry? To masz klepsydry. Więcej nic innego nie dostaniesz. Możesz se grać u mnie teraz i dostawać te klepsydry z powrotem, ale za to nic innego nie wygrasz. Chciałeś, to masz, tak? Jak ci dawałem wygrywać 4 kryształy, to ci było mało. To teraz będziesz miał tylko klepsydry, a kryształ to zobaczysz raz na 3 lata. I to 2 kryształki, a nie 3. O. <laughs> Jak ja go znam, tego złodzieja, jak ja go znam. O, drewno możesz se, chłopie, wygrać i więcej ci się nie należy. Nawet ci... Uuu, pany, 2 miliony drewna. To powiem wam, że to było worth it, bo ja tutaj z drewnem słabo stałem. Zobaczcie, dopiero przekroczyłem maksa, a z kamieniem już dawno jestem 2 razy. Więc jestem zadowolony z tych 2 milionów drewna, bo tego mi było trzeba, żeby wyrównać mój balans. Więc spoko, złodzieju. Powiedzmy, że jestem szczęśliwy z tego, co uczyniłeś.
2 miliony drewna, Boże, jakie ilości drewna. I teraz 2 miliony kamienia, co? Na koniec odcinka. No nie, 140 tysięcy kamienia. No ale spoko, powiem wam spoko. Klepsydry oddał, oddał, z nawiązką, z nawiązką. No i luz, zrzucił trochę kamienia, trochę drewna, jakąś tam małą ilość dusz, niech będzie. Kibel mamy zarzucony już, rozmontowanie mamy już zrobione i mamy też na jutro jakieś tam elementy do rozmontowania. Jeśli chodzi o sklep, nie ma tu żadnych fajnych rzeczy, nie widzę do kupienia. Czapka na zręczność, buty na nic. Jeśli chodzi tutaj, to też nie widzę zbyt ciekawych rzeczy do wyboru. Jeśli chodzi o wiedźmę, to wiedźma dzisiaj chce talizmany, których nie mamy. Bo w zasadzie nie mamy nic do wiedźmy, tak? Bo mamy do rozmontowania rzeczy tylko i wyłącznie. Czekam cały czas na gem na wytrzymałość, żeby podmienić sobie moją klatkę z 284 na 322, no ale ona sobie czeka tutaj i poczeka jeszcze chwilę. A czemu nie zacząłem od walki petów? 640, oddajmy coś, woda 66, światło 79, tu konik już, oddajmy wodę. Oddajmy wodę, no kretun 100, no co ci ludzie tu mają w głowie? Kolejny kretun 100. A najgorsze jest to, że wygrał. <laughs> To jest chamstwo, pokażę wam coś, no to jest kolejny kretun 100. Co to jest to? A, to jest moja przepałka dzielna, która prawie rozwaliła Infernixa. Zobaczcie, jak niewiele zabrakło. Prawie rozwaliła Infernixa. I to jest kolejny kretun 100, zobaczcie. Tu już wjechał we mnie kretun 100 w mojego czompa 72, zgwałcił go. Ale myślałem sobie, przepałka już da radę, nie? Że przepałka, no ale przepałka dostała krytyka na mordę. No o jeden krytyk za daleko, jak to mówią, nie? O jeden krytyk za daleko. I teraz krytyk. Ej, to wygraliśmy. A, nie, nie wygraliśmy. <laughs> Moi kochani, nie wygraliśmy. Mamy 12 tysięcy życia. Niestety tracimy z każdym atakiem, nas skubią po 20, po 30. No w końcu my coś skubnęliśmy. Kiciur. Co tam nas zabije? Kulkon. Tak, Kulkon pierwszy zaatakował za 9 i gdybyśmy my mieli pierwszy atak, to byśmy to wygrali. Zabiliśmy Kretuna 100, a Kulkon 25 nas zabił. No, jaja jak berety, co? Jaja jak berety. Dobra, <laughs> zakręćmy sobie kołem. Kryształ, dusza, kamień, kryształ, kryształ, dusza, drzewo, kryształ, dusza, 3 grzybki, trochę złota, 6 grzybków, 9 grzybków, trochę złota, trochę drewna, no generalnie trochę duszy. No, problem jedyny jest taki, że w ogóle jedzenia nie było, nie? I to jest nasz duży problem, bo generalnie słabo karmię te pety. No zobaczcie, w ziemi nic, w ogniu nic, w wodzie raptem jedna śliwka. No tego nie liczę, bo tego miałem odłożone z iluś tam rzeczy, więc to karmię, więc tak naprawdę tylko z PvP coś wywalczyłem, a z misji też niewiele dostałem, prawie nic, więc Więc tak słabo jeszcze jak koło wam nie daje. O, dobra, Ponikonik dostał dzwona. Więc jeszcze jak koło wam nie daje, to już jest kompletny, kompletny dramat. Zobaczmy, jak tam nasza przypałka sobie teraz poradzi z Infernixem. Krytyk. No szkoda, że za krytyk. Szkoda, że za krytyk. Oj. To nie była uczciwa rywalizacja, moi kochani. To nie była uczciwa rywalizacja. Ani uczciwa rotacja. Tu uczciwości w tym zagraniu nie było w ogóle. W ogóle, w szczególe. Dobra. To sobie już zrobiliśmy. Odbierzmy tą piątkę. Nam się kończy traktor budować. Mamy tutaj jakieś walki do zrobienia, czyli tak, zdejmiemy pierścionek, zamienimy itemy i idziemy, bo mamy 6 minut na to, więc spokojnie damy radę. No zobaczmy tego berserkera, ale on ma strasznie dużo siły, jak się zdenerwuje, to nas zjedzie. A Maciej nie robi uników. No niestety. RNG nie było po naszej stronie. Jak to jest z miejscem w plecaku? No tak średnio najeża generalnie, ale już jestem po kole, już prawie kończę awkę, więc możemy coś klepnąć, co wygramy, czyli na przykład wieżę. Wieżę czy strefę mroku? O, zielony T-Rex. Dawaj go. My to możemy przegrać, wiecie o tym. Co on tak blokuje? Chyba ja już na niego raz przegrałem. <laughs> Coś mi się wydaje. To jest jakiś mocny T-Rex. Dobrze, Barbar. Dobrze, Barbar. Dobrze, Barbar. No szkoda, 20 tysięcy życia zabrakło. Dobrze, Maguś. Och, Maguś, jak ty mnie zaimponowałeś. 10 baniek Maguś wbił, bo ta kusia to chyba nic nie zrobi. 1 200 000. No w sumie dużo zrobiła jak na kusie. I tak, i tak. No teraz Maciej. Maciej Kery. Dobrze, Maciej, Maciej Kery. Odporność na ogień 11 i dużo inty, więc to będzie item, który raczej nawet na pachołka się nie nadaje. Dokładnie tak, niby ma 70 statystyk więcej, ale nie ma dziury, więc to jest item do rozmontowania i my tutaj będziemy mogli szukać nowego klucza, więc nie wypadnie nam raczej tutaj gem na wytrzymałość, tylko wypadnie nam raczej nowy klucz do toksycznego drzewa. A tutaj mamy już 262 level, więc też dalej możemy go sobie bić. Dalej go sobie możemy bić. Walnijmy sobie portal gildii. Jako że mamy jeszcze 5 minut na to zadanie, to możemy sobie chwilkę w tych ciuszkach tutaj pobyć. No nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze.
Zobaczmy nasz loch solo. Mamy jeszcze trochę czasu. Nowy loch i to mage. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Na razie tak średnio najeża. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy bić w podziemiu 300 level, więc zaraz będą emocje. Och, dobrze, że jeszcze dwie banieczki tam weszły. Więc jest w porządku. <clears throat> Za dużo nie zbiliśmy i to jest też trochę słabe, ale lepsze to niż nic. Dobra, wracamy sobie do naszego giru pod awkę, bo mamy chwilkę czasu. Bo mamy chwilkę czasu. Dobra. Halo, halo Arena. Halo, halo Arena, String Monsters na 1100, proszę uprzejmie. Snaki na 1200, proszę uprzejmie. Vipsity na 1300, proszę uprzejmie. Deadly Trapy na 1400, oj, nie stać mnie. No i tutaj też, jak widzicie, już prawie 500 kwadrylionów. Też można by było reset zrobić, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało to resetować. Dobra, co tam mówią nasze przypominajki? Zwab bohaterów. No to co, idziemy zwabiać bohaterów. No, moi kochani, wczoraj były nerwy, bo żeśmy zwabiali Marshmallowa, a dzisiaj idziemy na Faligandę. Dzisiaj idziemy na level 300. Ja podniosłem trochę mojego Władka, tak żeby się czuł bezpieczniej. Ma 235 level. Czy mogę zrobić 240? Nie starczy mi dusz, więc idziemy 235, bo nierównych leveli nie lubimy. No dobra, moi drodzy, risky to risky. Wczoraj było risky, było śmiesznie. Zobaczymy dzisiaj, jak z levelem 300 nam pójdzie. Trochę Władek jest podniesiony, my go za 100, on nas za 40, więc generalnie my go bijemy tyle, co on nas krytykuje, więc powinno być easy. Więc powinno być easy. No nasz dzikus to jest dzikus jednak. Nasz dzikus to jest dzikus. 700 tysięcy krytyk, czyli generalnie to jest easy. Generalnie to jest easy, z tego co widzę, bo no, tutaj nie ma, że on zrobi, właśnie dlatego wolę druida, bo tutaj nie ma, że on zrobi uniki, że on zrobi nie wiadomo co. To jest druid w upośledzonej masce, więc on tutaj po prostu wszystko na papę przyjmuje jak leci. Jest lepszy niż wojownik <laughs> do bicia, bo ma mniejszy damage w lasce, nie? Więc generalnie możemy pominąć i możemy z dumą powiedzieć, że to jest nasz Władysław, który na takim luzaku bije ten level 300, że aż wydaje mi się, że to jest spory overkill. No to oznacza, że możemy tutaj Marshalowa po prostu usunąć ze znajomych. No i zostaje nam tylko i wyłącznie Faliganda, który będzie naszym przyjacielem. Zobaczcie, 182 level mogę bić, czyli mam 120 leveli zapasu na 5, to jest ile? To jest 20 dni? 24 dni, tak?
24 dni nie muszę się przejmować niczym już tutaj z moim Władkiem, tylko biję sobie Faligandę i nawet nie mam zamiaru podnosić tego Władysława o nic, bo mamy taki overkill na tej Faligandzie, że się nie boimy. Awansowaliśmy na 250 miejsce. Jesteśmy nad Poro. Poro chyba jeszcze nie robił ataków po prostu. Nad Taperkiem. Gonimy tutaj Felirura pomalutku, to też ciekawe. 250 miejsce. No, na naszym levelu i patrzcie, Elina ma jeszcze lepszego Władka niż my. <laughs> Jeszcze lepszego Władka ma Elina niż my. To nieźle. Myślałem, że będziemy mieli na swoim levelu dość mocnego Władka, ale Elina, level 304. Dziewczyno. Elina to chyba dziewczyna. Dziewczyno. Masz takiego ładnego wojownika, prawie cały w demonie. A co ty robisz tutaj tak nisko? Ale zobaczcie, no zbliżamy się tu już do naszych koksów. Kto u nas tu najwyżej jest? Kitol 207 bije. Wobo 220, Reniferek 224 i to chyba tyle, co? Tak jest, więc no tutaj w podziemiu, jak widzicie, w naszej gildii jesteśmy naprawdę, naprawdę wysoko. Reniferek, Wobo to jest 2, Kitol to jest 3, Zuki to jest 4, Failure 5. I mamy szóste miejsce w gildii w podziemiu. Jest naprawdę, naprawdę spoko. Oczywiście Poro nas tutaj dogoni, ale szóste miejsce w gildii w podziemiu. Milutko, milutko. Szczególnie jak się patrzy, że tutaj no jeszcze trzymamy średni poziom 235 versus 246. No ale gildia tutaj pomalutku, pomalutku zaczyna rosnąć. Mamy tam Stasia na dole i Bambi Lamo, którzy tam sobie bambią. Krecik tam jeszcze coś sobie bambi. Ale zobaczcie, Sharp, jeden pasek bez koła na tygrysie. <laughs> Już prawie 200 level. No to jest zawodnik. To jest zawodnik wagi ciężkiej. O, jeżynkę dostałem. No i dobra, mamy jakieś buciory. 2 za 100, 2 za 100, 2 za 300. Czy chcę poświęcić 250 tysięcy expa za jakieś 400, za 300? Nie chcę dawać tego expa. Nie chcę, bo tu mam tak mało slotów, nie mam co tych trzymać tych itemów. Bo tu nie ma co się denerwować. Dobra, co my tu mamy do zrobienia jeszcze? Walka pupili za 4 minuty. Czary mary nie będziemy robić. Karmić pupili, arena, walcz na PD. Czyli co, za 4 minuty nam została walka pupili ostatnia do zrobienia. Mamy jeżynkę, a nie nakarmimy kulkona. No dobra. To nic się stało. Nic się nie stało. Tak, 4 minuty mamy do ostatniej walki pupili, którą najprawdopodobniej przegramy, ale to może zachowajmy ją sobie po prostu na odcinek. Zróbmy sobie parę inty. Tutaj parę inty w portalu by niewiele zmieniło, aczkolwiek gdybym to zamienił na wytrzymałość, to tam te 7 czy ileś tam tysięcy życia też bym nie dostał. Też bym nie dostał. Mamy na jutro jakieś rozmontowania, już mamy jakiś luźny gemik na intę, jakiś luźny gemik na zrękę, jakiś dobry gemik na intę dla nas, gdyby nam było potrzeba. Tutaj mamy wszystkie runy ładnie pozakładane, które potrzebujemy, wszystkie zaklęcia od wiedźmy, nie runy. Jeśli chodzi o runy, no to właśnie wygląda teraz tak: 2 PD, 3 PD, 5 PD, 7 PD, 9 PD, 10 PD mamy, czyli maksa PD i cały czas te dwa itemy na złoto, 15 złota. Cały czas nie mogę się doczekać, żeby móc wjechać z tym pierścionkiem 2 PD, na przykład kasując dwa itemy, które mamy tutaj pozostałe, nie? Bo zamiast tego złota za 7 mógłbym wjechać pierścionkiem 2 PD i zamiast tych dwóch itemów po 1 PD wywalić jakieś itemy na złoto i bym był szczęśliwy. Aczkolwiek no mamy z tym problem, bo tutaj mamy jakąś odporność na błyskawicę, potrzebujemy klatę i pasa pod złoto. Klatę i pasa pod złoto i takich nie widać. Jeżeli tylko dostanę klatę i pas pod złoto, no to wjeżdżamy z tym i podskoczy nam znowu o paręnaście procent bonus golda i będziemy na maksie PD, czyli 10 i jakieś 30 parę na goldzie. Przy maksie 50 to już będzie naprawdę, naprawdę solidnie. Wypite, wypite. Nie ma tu jakiejś super misji takiej z jakimś super itemem czy z czymś, co jest nam do czegokolwiek potrzebna. Więc nastawiamy sobie wartę na 10 godzin. Zmieniamy sobie ciuszki z powrotem na nasze piękne, standardowe dochodzenia ciuchlandowe. Rozmontowania mamy zrobione, więc nie muszę się tutaj martwić. Tu nic do kupienia nie ma już. No i możemy jakiś item sobie podnieść. Mamy tutaj 6, mamy tutaj 6, mamy tutaj 6, mamy tutaj 6, 6, 6, 6, 6, a broń jest na 3. To podnieśmy ją sobie na 4. Pyk. Zawsze tam parę inty dostaniemy, nie? Zawsze tam parę inty dostaniemy. Drogie te złom, itemy, ulepszenie 10 tysięcy złomu. Boże. Możemy sobie któryś z itemów tutaj podnieść. Nie chcę podnosić tego. W sumie nie powinienem podnosić, powinienem sobie odłożyć ten złom, bo jak dostanę klatę, to będę chciał tą klatę sobie podnieść, nie? Bo generalnie chciałbym sobie tą klatę podnieść na ileś tam, nie? Podniosłem ją tylko na 2 na razie. No to jest i tak 340 versus 340. Jak widzicie, w tej chwili ten item będzie podobny, tak? Bo to będzie 342 versus 340, czyli to będzie podobna klata, dopóki tej nie rozwalę a nie wiem, czy będę chciał ją rozwalić, 280, kusia co ma, 240, to rozwalę, nie będę tam kombinował, gema tracił dla 40 statystyk, więc wrzucimy to do kibla i rozmontujemy, odzyskamy te surowce i podniesiemy nową klatę też do 6, jeżeli tylko dostaniemy gem na wytrzymałość i zrobimy to już jutro, mam nadzieję. Jutro mogę to wrzucić do kibla, natomiast no nie wiem, kiedy dostanę gem na wytrzymałość. Spróbujmy się z tym berserkerem, no.
Chłopie, już nie denerwuj się, już tak się denerwujecie tymi berserkerami, że to jest masakra. No właśnie, chill. Chill, chłopie, chill. Przyjmij bułę na pysk, to na co zasłużyłeś i chill. Nie? Dokładnie. Dobra, co my tu mamy do zrobienia? Pupila zaraz pokonamy, 30 sekund, czyli przegramy. <laughs> Czyli przegramy. Karmienia nie mam, arena, PD. No to dobra, czyli został nam pupil za 20 sekund i to jest koniec naszego dzisiejszego życia w Shakesie. Pytanie, czy jeszcze zrobię reset, czy nie. Nie wiem, czy mi się będzie chciało, czy nie. Raczej po 500 kwadrylionów nie. Gdyby tu się, powiedzmy, no nie chce mi się nawet tego zbierać, zobaczcie, bo to jest 30 kwadrylionów na godzinę, nie? Jak zrobię reset, to i tutaj będzie 2,5 na przykład, to już nie będzie 34, tylko 42, no to 7 kwadrylionów na godzinę, 10 godzin to 70 kwadrylionów, no to szkoda to klikać. Niech se to leci, jutro rano się zresetuje i tyle. I tyle, nie? No. I idziemy na walkę petów. Przegrajmy sobie. O, Siorb 88, to ciekawe. Czy Dzynka da radę? No jak Dzynka będzie dostawała krytyk za krytykiem, to nie da rady. O Jezu, Dzynieczka. No zaimponowałaś mi, Dzynieczko. Pytanie, co on tam dalej ma? Dyniaka jakiegoś, kurczę. A nie, dyniak 1. No to easy. Easy zwycięstwo. Miała być easy porażka, jest easy zwycięstwo. To ciekawe, to ciekawe. Czy ja mam jakiś walk dzisiaj? No właśnie. Miałem wam pokazać, jak idą mi walki z Robertem Marketingowcem jeszcze. Ja tu 2 minutki gadam, a tu wam nie pokazuję, co tu fajnego można zrobić. No blisko jesteśmy tego Roberta Marketingowca. Wygraliśmy jakąś bitwę gildii. Obrona pupili Summer. Zębik 26 to easy. Dyniak 97. Moi drodzy, pierwszy raz dyniaka zobaczyłem takiego wypasionego na tym serwerze. To jakiś widz z W9. Jak nic, widz z W9. I zobaczcie, zabił mnie ten dyniak. Zabił mnie ten dyniak, ale wykijadło jakimś to fartem wykierował, bo zaczynał, nie? To tylko i wyłącznie dlatego, że zaczynał. I jeb, krytyk. I jebudu, krytyk. Easy. Dyniak 97. Tu coś wygraliśmy też. Siorb 82 na Zębika 81. Epicki pojedynek prawie nam nic nie zrobił. Zobaczcie, prawie nam nic nie zrobił. Dostał parę krytyków na paszczę i się schował. No i jeszcze zrobiliśmy sobie jedną wieżyczkę. Niedźwiedzia skóra. Zobaczcie, kusia skończyła. Maguś tutaj zapakował parę krytyków. Zobaczymy jakie. 1 300 000, 1 700 000, 2 miliony.
2800, no gdzie są krytyki Maguś? No w końcu 8,5 miliona krytyk, no i Kusia tutaj to skończy, jak zwykle to Kusia potrafi, czyli pocyka trochę po 100 tysięcy, po 200, jakieś krytyczki za 800 i zaraz wjedzie krytyk za 3 miliony i pozamiata, znając Kusię. No nie, cyka sobie po 900 tysięcy, po 700, no dalej, tak będziesz cykać do końca, no jest już, rozkręca się, 1 800 000. No Kusia. I jest 3 banieczki krytyk. Rękawice dla wojownika z punktami życia. No i te rękawice wojownika z punktami życia to nawet założyłem i czekam na gem, no bo to jest, tutaj miałem runę odporność na ogień, to ja zdecydowanie wolę punkty życia 3% dla mojego wojownika. Troszkę lepsze statystyki, dużo lepszy armor, dużo, dużo lepszy. No i poczekamy sobie na gema, to rozmontujemy. Że moi kochani, jeśli chodzi o naszą pocztę, to wszystko chyba, tak? Jeśli chodzi tutaj, to też wszystko, więc no to jest koniec naszego odcinka, także dzięki wam serdeczne. Trzymajcie się, siemanko i pa pa!